Radio Wilno.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w studiu Radia Wilno gościmy pana ministra Jana Józefa Kasprzyka, szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam serdecznie panią, witam państwa.
Wczoraj wziął pan udział w obchodach 72. rocznicy rozpoczęcia operacji Ostra Brama. To jest bardzo ważne wydarzenie. Tę rocznicę traktujemy jako bardzo ważną dla nas, dla Polski, dla Polaków tutaj mieszkających, dla historii Polski. W wywiadzie dla Radia Wilno powiedziała wczoraj pani poseł Iwona Arendt, która również przebywa na Litwie obecnie. A jakie refleksje towarzyszyły panu podczas wczorajszych obchodów kolejnej rocznicy operacji?
Operacja Ostra Brama to jest wydarzenie historyczne, które łączy w sobie trzy elementy, bo to jest kwestia polityki, polityki tej sprzed 72 lat, kiedy żołnierze Armii Krajowej zamanifestowali swoją postawą, że chcą pokazać światu, że tu jest Polska, że chcą witać Sowietów wkraczających po wyzwoleniu Wilna tutaj jako gospodarze, więc ten aspekt jest też ważny do przypominania. Aspekt militarny, który wiąże się z tym, że to była manifestacja zbrojna, która miała doprowadzić do wypędzenia Niemców z okupowanych terenów, ale jest jeden bardzo ważny aspekt, który też w Krawczunach wczoraj przywoływaliśmy, mianowicie operacja Ostra Brama to było pokazanie tego, że dla Polaków nie ma nic piękniejszego niż umiłowanie niepodległości, umiłowanie wolności. I na terenach, na Wileńszczyźnie jest to rzecz zupełnie oczywista, bo tu tradycje i powstańcze, i tradycje legionowe, i tradycje wojny polsko-bolszewickiej były zawsze tak silne i tak żywe, że pokolenie żołnierzy Armii Krajowej miało pełną świadomość, że stanowi w tym łańcuchu pokoleń walczących o niepodległość bardzo istotne, istotne ogniwo. To dla współczesnych jest bardzo ważne, aby przypominać o tamtych wydarzeniach, o tamtych ważnych chwilach, dlatego że w pokoleniu żołnierzy Armii Krajowej tkwi też klucz do wartości, na których należy budować współczesność i myśleć o przyszłości. Jedną z tych wartości jest umiłowanie niepodległości i umiłowanie Polski, umiłowanie Rzeczpospolitej, umiłowanie polskości. To jest wartość, która również tu na Wileńszczyźnie, a może przede wszystkim na Wileńszczyźnie, powinna być stała i niezmienna. Nie zapominać o tym, że się jest Polakiem, a Polak to znaczy człowiek miłujący niepodległą Polskę, miłujący ojczyznę.
Ta wizyta jest kolejną okazją do spotkań z rodakami na Litwie, ale wiem też, że w kwietniu tego roku spotkał się pan w Warszawie z 40-osobową grupą Polaków z Litwy, w tym z 30 harcerzami, którzy wzięli Udział w uroczystościach pogrzebowych Zygmunta Szendzielarza Lupaszki. Wiem też, że przyjazd młodzieży był możliwy między innymi dzięki urzędowi, ponieważ sfinansował urząd autokar. Pan za popularyzowanie historii Polski i krzewienie postaw patriotycznych wśród młodego pokolenia został uhonorowany przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego złotym Krzyżem Zasługi. Jak po spotkaniu z rodakami i z Litwy ocenia pan postawę patriotyczną miejscowych Polaków, miejscowej młodzieży?
Niezwykle cenne jest to, że tutaj Polacy i również młode pokolenie pamięta o swoich korzeniach, pamięta o wartościach, które tworzą naród, czyli o korzeniach chrześcijańskich, to jest przywiązanie do religii chrześcijańskiej i pamięta o swoich przodkach, o patriotyzmie, o ojczyźnie. Powiem szczerze i wczoraj przywoływałem nawet to zdanie Józefa Piłsudskiego, że Polska jest jak obwarzanek, to co jest wartościowe, to jest na kresach, a w środku jest pustka. I powiem szczerze, że każda moja zawsze wizyta tu na Kresach dawnych Rzeczpospolitej, a i spotkania, tak jak pani redaktor przywołała, spotkanie kwietniowe z rodakami, którzy przyjechali do Warszawy, jeszcze bardziej powoduje, iż mogę się pod zdaniem marszałka Józefa Piłsudskiego podpisać w całej rozciągłości. Tu jest ogromna wartość, bo te ziemie, tak bardzo doświadczone i doświadczane w umiłowaniu polskości i rodacy tu mieszkający pokazują, że Polskę można bardzo kochać i bardzo ją pielęgnować, nawet jeżeli granice Rzeczpospolitej nie obejmują Wileńszczyzny. Ja zawsze wracając z Wilna, wracając z dawnych kresów Rzeczpospolitej, a i goszcząc rodaków mieszkających tu, a przebywających w obecnych granicach Polski, nabieram ogromnej siły, ogromnej takiej wiary w to, że Polska i polskość nie zginie i że <clears throat> ten uśmiech, który tutaj na twarzach rodaków gości i to takie przywiązanie, to pielęgnowanie tradycji, ta opieka nad mogiłami, to w Krawczunach wczoraj widzieliśmy, ale opieka nad Rosą, opieka nad grobem matki i serca syna, w warunkach przecież trudnych i w czasach sowieckich i obecnie. To jest coś, co w Polsce centralnej wydaje się oczywiste, ale my powinniśmy jako ci mieszkający w obecnych granicach Rzeczpospolitej brać z Wileńszczyzny przykład w tym umiłowaniu Polski, nawet jeżeli jest to bardzo trudne.
I to były przyczyny między innymi, dla których tak często przyjeżdża pan na Litwę i do Wilna.
Moja pierwsza wizyta w Wilnie miała miejsce w 1991 roku, tuż po tym jak Litwa odzyskała niepodległość i bywam tu z częstotliwością mniej więcej raz na 2 lata, czasem zdaje się częściej. Najczęściej jako oczywiście prywatne to są podróże, ale to są te podróże, gdzie Chodząc zaułkami wileńskimi, gdzie dotykając tego ducha filomatów, filaretów, gdzie dotyka się ducha Adama Mickiewicza, gdzie można pochylić się na rosie i zadumać nie tylko nad sercem marszałka, ale nad wszystkimi, którzy tworzyli polską historię, polską kulturę. Nabiera się takiej mocy, nabiera się takiej energii. Wileńszczyzna jest miejscem niezwykłym, można powiedzieć takim językiem współczesnym, miejscem magicznym, które powoduje, że chce się żyć, że się jest dumnym z Polski, dumnym z Polski kresowej, tej wspaniałej, która od 1050 lat na mapie Europy funkcjonuje. Tu są wszystkie te wartości w taki sposób najczystszy podane. Tu się czuje Polskę dumną, Polskę czystą, Polskę taką w najwspanialszej postaci, jak można sobie to tylko wyobrazić, a ponieważ jestem z zamiłowania Piłsudczykiem, a z wykształcenia historykiem, no to te ślady obecności tutaj Piłsudskiego, jego wzrastania, bo właściwie Wileńszczyzna przecież ukształtowała twórcę naszej niepodległości, więc to też jest ciekawe, chodząc śladami marszałka, dotykać miejsc, które budowały jego wrażliwość. Wrażliwość właśnie na problematykę niepodległościową. To jest dla mnie zawsze sytuacja, w której do następnej wizyty już odmierzam czas i zawsze żałuję, kiedy muszę z Wileńszczyzny wyjeżdżać.
Panie ministrze, proszę przybliżyć naszym słuchaczom działalność urzędu, którego jest pan szefem.
Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych to instytucja, która <clears throat> z jednej strony ma na celu zapewnić opiekę nad żyjącymi weteranami, kombatantami, żołnierzami walczącymi o niepodległą Polskę w latach II wojny światowej i w latach powojennych, bo choćby żołnierze wyklęci, żołnierze Łupaszki są też objęci naszą opieką. To jest opieka w wymiarze bardzo też takim praktycznym, ludzkim. To jest wypłata świadczeń, pomocy pieniężnej, to jest pomoc udzielana w możliwości spędzania przez kombatantów wypoczynku sanatoryjnego. Więc ten wymiar taki bardzo, bardzo ludzki i praktyczny. Kombatantów żyje jeszcze 311 tysięcy. To jest liczba stosunkowo duża, biorąc pod uwagę fakt, że od wojny minęło ponad 70 lat. To nie są tylko kombatanci mieszkający w obecnych granicach Polski, bo to są też kombatanci na Wileńszczyźnie. Skądinąd bardzo cenne jest to, że tutaj też mają potrzebę zrzeszania się, przekazywania tradycji swoich i tak dalej. I też są objęci naszą opieką, naszym wsparciem. Więc to jest jakby jedna część naszej aktywności. Natomiast część druga, niezwykle ważna, to upamiętnienia związane z polskim czynem zbrojnym, z polską tradycją niepodległościową. Staramy się, żeby ona nie zginęła, stąd też wspieramy na przykład młode pokolenie, które stara się od weteranów, od kombatantów przejmować tradycje i przenosić je dalej. Tu pamiętamy o takim wskazaniu Świętego Jana Pawła II, który tłumaczył, że wszyscy jesteśmy w pewnym łańcuchu pokoleń i mając świadomość przeszłości, możemy następnym pokoleniom przekazać najpiękniejsze dobro, jakim jest ojczyzna. Zgodnie z tym przesłaniem udzielamy wsparcia również finansowego, organizacyjnego grupom rekonstrukcji historycznej, harcerzom, strzelcom. Tu pani redaktor wspomniała o tej wizycie w kwietniu. Takich wizyt zresztą jest wiele młodzieży polskiej, która choćby z Wileńszczyzny, która chce przyjechać do Polski, upamiętnić sprawy związane z polskim czynem zbrojnym. Wspieramy też, bo organizacja uroczystości związanych z operacją Ostra Brama, uroczystości, które za chwilę przed nami, bo przed nami jeszcze zjazd Stowarzyszenia Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej, objęte są naszym wsparciem, pomocą i też pomocą finansową. Także te dwa aspekty, zapewnienie weteranom, kombatantom godnego do schyłku ich dni życia, zapewnienie im i dawanie im poczucia, że rząd Rzeczpospolitej troszczy się o nich, bo to są perły, które trzeba pielęgnować, i z drugiej strony aktywne prowadzenie polityki historycznej czy polityki pamięci, tak aby tradycja niepodległościowa nie zginęła, tylko trwała dalej.
Już pan minister wspomniał o kombatantach na Wileńszczyźnie. Właśnie, na Litwie działa szereg polskich organizacji kombatanckich, między innymi Stowarzyszenie Polskich Kombatantów na Litwie, Klub Weteranów AK na Wileńszczyźnie, a nawet Kolo Wdów po kombatantach. Czy można zaryzykować stwierdzenie, że na Litwie ruch kombatancki jest jednym z najlepiej zorganizowanych i aktywnych poza granicami Polski?
To jest bardzo dobra definicja i stwierdzenie. Myślę, że tu bez ryzyka można powiedzieć, że ruch kombatancki na Wileńszczyźnie jest dobrze zorganizowany, prężny mimo wieku, w jakim kombatanci są, ale też pamiętajmy, i to jest bardzo cenne, że pomagają im ich następcy. Nie zawsze rodziny, ale następcy w sensie harcerze, w sensie działające tutaj organizacje związane z Akcją Wyborczą Polaków na Litwie, ze Związkiem Polaków na Litwie. Ci, którzy chcą, aby ta tradycja kombatancka, weterańska przetrwała. Tak, to jest środowisko dobrze zorganizowane, któremu też dzięki temu, że jest dobrze zorganizowane, łatwiej udziela się wsparcia, łatwiej udziela się pomocy. Wydaje mi się, że kombatanci na Wileńszczyźnie, ja bym to porównał do ruchu kombatanckiego w Wielkiej Brytanii, który działa bardzo dobrze, bardzo sprawnie, choć działa w warunkach zdecydowanie <clears throat> łatwiejszych, tak? Bo tam jednak w okresie i powojennym, i obecnie żadnych utrudnień związanych z upamiętnianiem polskości nie było. Tutaj państwu jest oczywiście trudniej, tym bardziej to szanujemy, tym bardziej doceniamy i tym bardziej podziwiamy.
Jest pan Piłsudczykiem, tak jak sam wspomniał. Marszałek Piłsudski jest postacią, której zasługi dla niepodległości Polski są powszechnie uznane. Na Litwie wciąż, chociaż w moim odczuciu coraz mniej, to w dalszym ciągu jest postrzegany raczej negatywnie. Jak pan minister uważa, czy jest możliwa zmiana, rewizja negatywnych postaw wobec marszałka?
Musi być ta zmiana, dlatego że chciał dobrze, bo Polacy i Litwini muszą sobie uświadomić jedną rzecz, że tylko działając wspólnie, działając razem w tej części regionu Europy, i to jest właściwie spełnianie testamentu Józefa Piłsudskiego, który marzył o wielkiej federacji wolnych, wolnych, podkreślmy to, narodów, biegnących od Litwy poprzez Białoruś i Ukrainę i Polskę, wolnych narodów, stworzyć silny blok państw Europy Środkowo-Wschodniej, z którym będzie liczył się Zachód i będzie bał się Wschód.
Chciał dobrze też.
To była właściwie najprościej definiując koncepcja federacyjna Józefa Piłsudskiego. I teraz <clears throat> po latach, ponieważ nasze położenie geopolityczne, zarówno Polski, jak i Litwy, się nie zmienia, musimy sobie uzmysłowić raz jeszcze, że ten testament Józefa Piłsudskiego wypełniać powinniśmy. Jesteśmy, można powiedzieć, brutalnie skazani na siebie, ale skazani też w dobrym tego słowa znaczeniu. Pamiętać trzeba i przywoływać też trzeba, że Józef Piłsudski w 1919 roku, kiedy trwała wojna polsko-bolszewicka, kiedy oddziały polskie zajmowały Wileńszczyznę, wydał odezwę, której nie tytułował Polacy do mieszkańców, tylko wydał odezwę, którą tytułował do mieszkańców byłego Wielkiego Księstwa Litewskiego, bo Józef Piłsudski doskonale rozumiał odrębności, ale rozumiał również i starał się o tym przekonać wówczas żyjących mieszkańców i Wileńszczyzny, i Polski, że współpraca, odrębność, ale współpraca, na którą jeszcze raz podkreślam, jesteśmy skazani, powoduje, że jesteśmy w stanie stworzyć coś, co będzie z jednej strony odstraszające dla nawały wschodniej, a z drugiej strony powodujące, że tworzymy blok, z którym liczą się na Zachodzie. To się nic nie zmieniło, mimo że od koncepcji federacyjnych Piłsudskiego minęło prawie 100 lat. Więc myślę, że te mosty, które musimy budować również w polityce historycznej między Polską i Litwą, są niezbędne. I Józef Piłsudski, który <clears throat> zawsze przecież podkreślał, że jest Litwinem, jest tutaj właśnie mostem, a nie rowem, który między naszymi narodami polskim i litewskim powstaje. Piłsudski doskonale rozumiał, że bez współpracy nie da się stworzyć w tej części regionu Europy pokoju i sytuacji stabilnej, w której i Litwini, i Polacy będą żyli w szczęściu i pokoju.
Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie Państwa.
Radio Wilno, Beata Naniewicz, dziękuję. Do usłyszenia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.
Wszystko, co nas łączy.